10 faktów na temat reprezentacji Ekwadoru. Jest to seria 32 odcinków, w której przedstawiamy Ci 10 informacji na temat każdej z reprezentacji grającej na mundialu w Katarze. Dziewiąta z 32 reprezentacji to reprezentacja Ekwadoru. Numer 10. Trenerem kadry jest Argentyńczyk Gustavo Alfaro. Pracuje z reprezentacją od 2 lat. Numer 9. Hernan Galindez to najstarszy gracz kadry. Ma 35 lat. Urodził się 30 marca 1987 roku. Numer 8. Hernan Galindez to piłkarz argentyńskiego pochodzenia, który dopiero w 2019 roku otrzymał ekwadorskie obywatelstwo. Numer 7. Ekwador to jedna z najniższych reprezentacji w Katarze. Aż trzech piłkarzy ma poniżej 170 cm wzrostu. Numer 6. W eliminacjach zajęli czwarte miejsce w grupie. Wyprzedzili bardziej utytułowaną Kolumbię czy Chile. Numer 5. Aż trzech piłkarzy gra z Kubą Moderem w angielskim Brighton. Są to Jeremy Sarmiento, Moises Caicedo oraz Pervis Estupinan. Numer 4. Największy sukces Ekwadoru na mundialu to wyjście z grupy w 2006 roku. Odpadli w 1/8 finału. Numer 3. Ekwador jest jedną z najmniej doświadczonych reprezentacji z Ameryki Południowej, które zagrają na Mistrzostwach Świata. Ekwador występuje dopiero czwarty raz, co obok Boliwii i Wenezueli jest najgorszym wynikiem. Numer 2. Enner Valencia to prawdziwa gwiazda kadry. Strzelił 2 gole na otwarcie Mistrzostw Świata. Jest najskuteczniejszym graczem kadry z 37 golami na koncie. Numer 1. Ekwador uzyskał najwyższy wynik w spotkaniu w eliminacjach do mundialu ze wszystkich drużyn południowoamerykańskich. Pokonali aż 6-1 Kolumbię. Daj znać w komentarzu, czy Ekwador ma szansę na ugranie czegokolwiek na Mistrzostwach Świata w Katarze.